Gdzie?
A mam granat. <laughs> Rzucę może tam na A2.
No jasne. Ja jestem na tej polnej drodze już.
Dobra.
Jak mów, jak będziesz mnie widział, to się wyloguję.
No i nie, bo... No i już koło mnie łazi.
Pijawa?
No tak.
Ja jestem na tej polnej drodze, jak koło ciebie.
No bo słyszę tu kroki obok mnie.
Niemożliwe, to pijawa za mną biegnie dalej, ja ją widzę.
O, widzę cię już. A w gili jesteś? Aha, to teraz na prawo za...
No.
Na prawo będą zwłoki.
Cio, cio! I zobacz, czy stoi ta pijawa tam. Patrz, czy oczy widzisz.
Ja nic nie widzę. Ja się teraz...
A tą balę biegnie. Też się lognij może.
O, stary.
Co? Pijawa?
Teraz za mną biegnie. Ale to jakaś chyba druga się zrespiła.
Ja poczekam trochę.
No masz te zwłoki, lutuj.
Jak mi...
Tylko że jak ona mi sieknie, to od razu ginę.
Ja tak samo, ja mam 0. A tam trochę dalej do przodu to zombie ten zgon był. Czy w prawo miałem skręcić?
No w prawo, tam gdzie ci mówiłem, to w prawo. Nasłuchuj mu.
Uwaga. Jebana pijawa. Co my z nią zrobimy?
O, stary!
Ty dwoma. Co?
Jak się wystraszyłem.
Obok ciebie jest?
<laughs> No. Ile mam w magu? 9 sztuk amunicji.
Jebła cię. Wiesz, o, jebnął!
No, pizgo mnie. Jeszcze raz mnie sieknie, to zgon.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Biegnij do płotu.
Biegnę, biegnę.
Mam dwa granaty.
Też mam dwa granaty, ale nie podrzucę jej. Nawet nie próbuj, bo jeszcze nas zabijesz. Zbiegam na dół. Jestem już na tej polnej drodze.
Dziękuję. O nie, teraz jeszcze druga.
Gdzie ty jesteś?
Ej, <laughs> zawijamy się stąd. Gdzie idziemy?
Nie wiem, biegniemy gdzieś.
Gdzie ona jest?
Cholera. Nie wiem, nie wiem. Masz bloodbaga pod ręką?
Ona przed tobą jest.
Za mną, w sensie.
Czy przede mną, no. Ja biegnę jej za dupą. Czy ona się o, patrzcie! Gin dziwko.
O, stary!
Nie, nawet... O Jezu! Łe!
<laughs>
Druga gdzieś tu jest.
Spadamy z baz. Biegnij po przekątnej.
Nie wziąłem broni od tamtego, M4 miał.
A tam.
Amunicję wziąłem, zostało dla mnie, nie? Gdzie biegniemy? Czy my jej nie zgubimy? Ej, ja mam dymny, może to coś da.
Czekaj, ja teraz się zatrzymam. Ona się pojawi.
Biegnie, biegnie.
O, i strzelaj, strzelaj, strzelaj! O!
Padła. Jeee!
Czekaj, bo się...
Nie ma bloodbaga!
Uciekaj! Zombal. Dobra, spadamy. Tej, ja już mam resztówkę krwi.
Zaraz ci dam bloodbaga.
Chodź, bo nas zombale gonią, trzeba je zgubić. Uciekaj, uciekaj.
Stary. <laughs> Ale zabiliśmy ją. <laughs> O ja jebie.
Dobra, chodź tutaj no, trochę na prawo i robimy postój.
<laughs> Ona się jebła?
No to chyba 3 albo 4 razy, stary tej.
Taki fajny czerwony ekran jest, nie?
No, jak już byś miał umrzeć. A masz bloodbaga?
Nie, nie mam.
No to ja ci...
Masz w plecaku ty?
Nie, nie mam w plecaku, już przekładam.
Mam pędził, masz, skąd? <laughs>
Ten gościu miał.
Czekaj, muszę miejsce znaleźć. Bo zarypałem mu mięso, mam mięso, z mięsem będę się leczył.
No, mięso jest dobre, bo 600 krwi podnosi. Tylko że ja bym musiał chyba z 50 kawałków zjeść.
Mam 3 kawałki. Daję ci. Co, kampimy dalej? Nie wiem, czy ktoś tu już przyszedł już. Weź.
O, dzięki. No.
Ja sobie teraz mięsko zjem.